Jak dobrze być internowaną, wyrwaną nocą wprost ze snu, zrewidowaną, opisaną, zamkniętą w mamrze tam czy tu. Jak dobrze stawać do apelu, meldować, czy nie nawiał ktoś, poznać, co kipisz, co bardaszka, co różni S B od M O. Jak dobrze być internowaną i suką pruć przez całą noc, w Gołdapi znaleźć się nad ranem i wtulić twarz w wyprany koc. Jak dobrze ujrzeć dom wczasowy, szerokie okna już bez krat, tapczany dywan i zasłony, to wszystko, by oszukać świat. Wszystko tak pięknie urządzone, by zagranicznych gości zwieść. A przecież rygor tu więzienny, w nowej oprawie stara treść. Jak dobrze mi być ekstremistką, co z nożem w zębach czai się. Chce przejąć prawowitą władzę, sojuszy naszych przeciąć więź. Jak dobrze tkwić w domu wczasowym, gdy niszczą kraj horroru psy, pod kocem czystym, kolorowym wylewać bezsilności łzy. Jak dobrze jest być ekstremistką, kontrrewolucji podjąć ton, knuć spisek, by obalić system, a wszystko wyobraźni wron.